Witam Państwa serdecznie w Ośrodku Leczenia Uzależnień Terapia nad Narwią. Jest to ośrodek z kulturą, ośrodek z naturą. Znajdujemy się w jednym z najpiękniejszych regionów Polski, na Podlasiu. Uzależnienie to coraz poważniejszy problem zdrowotny. Dotyka zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Jest to choroba, która polega na zaburzeniach związanych z ciałem, jak i z duszą. My mamy ośrodek, który proponuje leczenie kompleksowe, proponuje leczenie zarówno zaburzeń fizycznych, jak i psychicznych. Ja jestem lekarzem internistą, razem z moim kolegą chirurgiem zajmujemy się leczeniem pacjentów od strony medycznej, natomiast mamy doskonały również zespół terapeutów, którzy prowadzą profesjonalną terapię leczenia uzależnień. Pacjenci, którzy do nas przyjeżdżają, przyjeżdżają w bardzo różnym stanie. Nie mają już jakieś wcześniej zdiagnozowane choroby, przyjeżdżają do nas w stanie upojenia alkoholowego albo pod wpływem narkotyków. Pierwsze, co my robimy, to robimy tak zwaną detoksyfikację organizmu, jeżeli oczywiście jest ona wymagana. Po odtruciu organizmu dokładnie badamy wszystkich pacjentów od strony internistycznej i chirurgicznej. Proponujemy również wykonanie pełnego profilu badań laboratoryjnych oraz wykonujemy EKG. Co ważne, wszyscy pacjenci również kilka razy dziennie mają mierzone ciśnienie tętnicze. To pozwala nam, mnie i mojemu koledze chirurgowi, na po pierwsze zdiagnozowanie chorób, które wcześniej nie zostały zdiagnozowane. Są to choroby często współistniejące do uzależnienia, jak i do dokładnego, lepszego być może albo przerwanego wcześniej leczenia chorób zdiagnozowanych przed przyjęciem do ośrodka.
Jestem chirurgiem. Od 30 lat spotykam się ze skutkami nadużywania zarówno substancji psychoaktywnych, jak i alkoholu. Jest cała gama tych opłakanych skutków nadużywania. Są to choroby głównie Perforacja żołądka, zapalenie trzustki, marskość wątroby. Natomiast na co dzień u pacjentów spotykamy się z nieco innymi też urazowymi. Urazy głowy, urazy brzucha, a głównie urazy głowy zapomniane, dlatego że pacjenci pod wpływem nie zawsze pamiętają, że stuknęli gdzieś głową i czasem może umknąć krwiak śródczaszkowy. Jakieś błahe otarcie może skutkować obrażeniami wewnętrznymi jamy brzusznej. Dlatego też naszych pacjentów pod tym kątem trzeba pieczołowicie oglądać, mówię to jako chirurg.
Po odtruciu organizmu i po wyrównaniu zaburzeń od strony medycznej pacjenci nasi rozpoczynają terapię leczenia uzależnień. Mamy bardzo doświadczony zespół terapeutów uzależnień, który w sposób jak najbardziej profesjonalny prowadzą terapię.
Uzależnienie od alkoholu i narkotyków, leków i innych substancji jest chorobą niewyleczalną. Jedynie można ją zaleczyć. Dlatego najważniejsza w leczeniu odwykowym jest psychoterapia. Uczy ona życia z tą chorobą.
Uzależnienie jest chorobą, która jest jak wir, wciąga wszystkich naokoło, wszystkich, którzy są wokół osoby uzależnionej, a zatem matkę, ojca, syna, córkę, wszystkich, którzy bezpośrednio widzą to, co się dzieje ze osobą uzależnioną. My mamy pełną tego świadomość i dlatego chcemy pomagać również rodzinom. Mamy ofertę przygotowaną dla rodzin. Chcemy, żeby nasze leczenie było skierowane nie tylko do tych, którzy bezpośrednio cierpią z powodu uzależnienia, ale również do ich rodzin.
Ważne jest też to, że alkohol i inne substancje psychoaktywne powodują to, że osoba uzależniona koncentruje się tylko wokół zażywania lub picia. Dlatego istotną sprawą jest też to, co proponujemy w naszym ośrodku, a mianowicie zajęcia pozaterapeutyczne, które służą nauce nowych zachowań.
Jestem człowiekiem pióra. Chcę Państwu powiedzieć, że ten ośrodek, jego otoczenie, widok z okien stwarzają znakomite warunki do pracy twórczej, także do pracy nad sobą.
Przez kilka lat współpracowałem z Markiem Kotańskim, namówił mnie do pracy w ośrodku, wyniosłem stamtąd bardzo cenne doświadczenia. Do niedawna prowadziłem pismo kulturalne Nasz Akapit, które było forum dla ludzi, amatorów, twórców, dla ludzi piszących, rysujących, fotografujących. Te wszystkie doświadczenia przenoszę tutaj, prowadzę tutaj warsztaty literackie, zapraszam swoich przyjaciół, twórców, przyjeżdżają tutaj malarze, rzeźbiarze, autorzy scenariuszy telewizyjnych. Zapewniam Państwa, że jest to znakomite, idealne miejsce do pracy twórczej, do pracy nad sobą.
W naszym ośrodku poza profesjonalną terapią uzależnień oraz pełną opieką medyczną mamy również komfortowe warunki. Posiadamy 6 pokoi dwuosobowych. Bardzo ważne, aby w terapii uzależnień pokoje były dwuosobowe, pełne wyżywienie oraz bogaty program kulturalny w czasie wolnym. Zapraszamy Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej. Zapraszamy do kontaktu z nami. Ośrodek Leczenia Uzależnień Terapia nad Narwią. Ośrodek z kulturą, ośrodek z naturą.